Cześć. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o kolejnej amatorszczyźnie pisowców, a dokładniej chodzi o niemalże 70 tysięcy wadliwych karabinków GROT, które zostały zamówione przez MON pod kierownictwem Macierewicza i Błaszczaka. Ważną rzeczą tutaj jest to, że używanie tych karabinków stanowi zagrożenie dla zdrowia i życia żołnierzy. Te niebezpieczne karabinki zamówił dla wojska Macierewicz. To można, nie wiem, podciągnąć pod normalnie sabotaż. Karabinek MSBS GROT jest bardziej niebezpieczny dla polskich żołnierzy niż dla ich ewentualnych przeciwników. To jest konkluzja grupy ekspertów pod kierownictwem Pawła Mosznera z Gromu. Broń przegrzewa się, gubi elementy. Żołnierze przyczepiają je tyrtytkami po prostu. No, to jest tragedia. Broń wprowadzono do sił zbrojnych bez certyfikatu. Co tutaj, no powiem, coś pisowcy uwielbiają rzeczy bez certyfikatów. Morawiecki z Chin Antonowem ściągnął maseczki bez certyfikatu. Tutaj teraz jest broń bez certyfikatu. Decyzją ministra, byłego ministra Antoniego Macierewicza, jakby nie patrzeć, ta broń została zamówiona. Z kolei opozycja domaga się pilnego zwołania Komisji Obrony Narodowej. To jest sytuacja skrajnie nieodpowiedzialna, może i sabotaż, twierdzi posłanka Joanna Kluzik-Rostowska. Tak jak już wspominałem, broń ta przegrzewa się, zacina, nie strzela. MON wydał, uwaga, 500 milionów na po prostu bubel.
A winę zgadnijcie, na kogo zrzuca. Nie uwierzycie. <laughs> Tak, na żołnierzy. Oni zawsze mają winnych, tylko nie oni. I tutaj posłuchajcie, pod wpływem ciepła wygina się lufa, część elementów żołnierze przypinają na trytytki, żeby ich nie zgubić. Ten polski karabinek Grot z radomskiej fabryki Łucznik okazał się być kompletnym bublem. Z broni nie chcą korzystać specjaliści. A co ciekawe, używania jej boją się też żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, czyli żołnierze Macierewicza. Z myślą, o których został podpisany ten półmiliardowy kontrakt notabene. Ten karabinek Grot, kontrakt na dostawę 53 tysięcy sztuk dla polskiej armii podpisał w 2017 roku ówczesny minister obrony narodowej Antoni Macierewicz. Umowa opiewała na 500 milionów złotych. I tutaj, jak donosi Onet, sporo wątpliwości wzbudziło to, że Grot w trakcie podpisywania kontraktu nie miał badań kwalifikacyjnych, które dopuszczałyby go do użytkowania w armii. Zadanie sprawdzenia broni Wojskowa Akademia Techniczna, która razem z fabryką Łucznik w Radomiu rozwijała konstrukcję, powierzyła między innymi doświadczonym żołnierzom jednostek specjalnych GROM. I już wtedy miał powstać szczegółowy raport, w którym żołnierze wytknęli szereg wad karabinka. Podstawowy problem polegał na tym, że konstrukcja mocowania regulatora gazowego nie została zabezpieczona i podczas użytkowania po prostu wypadał. Mieliśmy strzelanie, podczas którego z każdego z 5 karabinków wyleciał regulator gazowy. Bez tego urządzenia broń się nie przeładuje, a karabinek nie wyszczeli, mówił dla portalu były żołnierz GROM, który testował Grota. I w trakcie testów żołnierze GROM odkryli też m.in. problemy z zamkami, które się rozpadały, kurkami, które się zrywały, czy mocowaniem pasków, które same się wypinały, a potem był problem z ich wpięciem. No ale karabinek mimo to trafił do polskiej armii.
W związku z napływającymi od żołnierzy skargami jakość karabinka postanowiła sprawdzić niezależna grupa ekspertów pod kierownictwem wcześniej wspominanego Pawła Mosznera, byłego oficera jednostek specjalnych GROM i instruktora strzelnictwa od ponad 20 lat. Od 20 maja 2020 roku jego zespół prowadził kilkakrotnie testy z tym karabinkiem GROT. Raport z tego badania jest po prostu druzgocący. I tutaj, jak czytamy w analizie GROT do raportu, karabinek z Radomia nie tylko może zawieść, na polu walki, ale może stanowić realne zagrożenie dla jego użytkowników. Autorzy raportu udokumentowali aż 22 awarie, usterki i wady konstrukcyjne tej broni. Strzelcy podchodzili do karabinka po kolei i krótkimi seriami opróżniali magazynki. Zmiany strzelców pozwalały broni na odprowadzenie nieco ciepła. Dramat rozpoczął się przy 10. magazynku. Broń zaczęła dymić mimo tego, że była prawdopodobnie przygotowana do strzelania. Relacjonuje dla portalu Moszner. Łoże karabinka, czyli element, który okrywa część lufy, rozgrzał się tak bardzo, że nie dało się strzelać bez rękawiczek. W trakcie strzelania 30 magazynkiem pod wpływem ciepła <laughs> i tu uwaga, lufa karabinka się wygięła. No, nigdy dotąd się nie spotkałem z tym, żeby lufa karabinu się wygięła w trakcie strzelania, mówi ekspert. To była dramatyczna sytuacja. Przerwaliśmy testy w obawie o bezpieczeństwo zaangażowanych ludzi. I tutaj w czasie analiz okazało się również, że z grota wypadają regulator gazowy oraz tłok broni, elementy, bez których broń się nie przeładuje. No i tutaj trzeba to robić ręcznie. Aby ich nie zgubić, żołnierze mocują je do broni tyrtytkami. No szok. No i co tu jest ciekawe, to za zgubę trzeba natomiast, na zgubę trzeba mocno uważać. Jak przekazuje anonimowy oficer obrony terytorialnej, Żołnierzom, którzy zgubią te urządzenia, wojsko każe płacić. Koszt zgubionego regulatora i tłoka to jest 220 zł, czyli 1/3 tego, co dostaje żołnierz WOT-u za udział w szkoleniu. I tutaj siły obrony terytorialnej, zgodnie z koncepcją byłego ministra obrony Macierewicza, miały liczyć sobie aż 53 tysiące ludzi. Być świetnie wyposażeni i wyszkoleni oraz stanowić jakiś tam rodzaj alternatywnej armii. I teraz tak, w roku 2018 moda na WOT powoli się kończyła. Tak mówił, podsumowując nastroje w armii, zastrzegając anonimowość, ekspert do spraw bezpieczeństwa narodowego. W gronie zawodowych wojskowych nikt za tą formacją nie przepadał, ale dopóki była chęć rozwijania takiego rodzaju formacji, no po prostu zajmowano się tym. Teraz chęć zanika, więc WOT zostaje pozostawiony samemu sobie, skwitował. Koszt funkcjonowania zalążka WOT-u w 2017 roku szacowana na bagatela 1 100 000 złotych. W formie i skali proponowanej przez Macierewicza budowa obrony terytorialnej odbędzie się kosztem potrzeb innych sił zbrojnych, czyli tych prawdziwych żołnierzy. I o tym ostrzegał w rozmowie były minister obrony Tomasz Siemoniak, co niestety miał tu rację. Zresztą, wiecie co, posłuchajcie konferencji prasowej na temat tej, no nazwijmy to umownie, broni, która trafiła do polskich żołnierzy.
Możemy zaczynać? Możemy. Szanowni Państwo, dziś w internecie pojawił się raport przygotowany pod kierunkiem znanego polskiego specjalisty od broni palnej, byłego operatora GROM, pana Pawła Mosznera. Jest to raport niesłychanie bulwersujący. Dotyczy tego, co jest doświadczeniem żołnierzy Wojska Polskiego z karabinkiem GROT. Sprawa jest niesłychanie bulwersująca, dotyczy zagrożenia życia i zdrowia żołnierzy, a wiąże się z okresem sprawowania funkcji przez Antoniego Macierewicza. Mimo że trochę czasu upłynęło już od sprawowania przez niego tej funkcji, ogromne straty, jakie jego działalność wywołała w Wojsku Polskim, do dziś są bardzo wyraźne. To wtedy zapadły decyzje hamujące modernizację, to wtedy zapadły decyzje o czystce, która dotknęła setki czy tysiące doświadczonych oficerów. To, co dotyczy sprawy karabinka GROT, jest bardzo widocznym przykładem, w jaki sposób odbywa się modernizacja zarządów PiS-u. Dużo propagandy, dużo hałasu, umowy podpisywane w świetle fleszy, frazesy o polskim przemyśle obronnym. Natomiast na sam koniec mamy do czynienia z ogromnym problemem, wadliwym produktem. Ta wada to nie jest tylko wada techniczna, jak wada samochodu. To wada, która wpływa na zdolności obronne Polski, bo takim wadliwym sprzętem posługują się nasi żołnierze. Ta wada wpływa na szkolenie, a także wpływa na to, że zagrożone może być życie i zdrowie tych, którzy tymi karabinkami się posługują. Sprawa jest niesłychanie poważna, nie tylko pod względem finansowym i pod względem tych zagrożeń, o których mówię, ale wymaga bardzo gruntownego przeanalizowania, wymaga podjęcia zdecydowanych kroków i jak widać po pierwszych reakcjach resortu obrony, raczej są to reakcje zamiatania sprawy pod dywan, a nie mierzenia się z problemem. Cały czas szkodliwy, haniebny czas Macierewicza jest pod ochroną. Cały czas nie można dowiedzieć się prawdy o wszystkich złych działaniach Macierewicza, a on sam decyzjami obecnego ministra obrony od blisko 3 lat posługuje się służbowym samochodem Ministerstwa Obrony z ochroną, nie mając do tego żadnych uprawnień i jest wiceprezesem partii rządzącej. Domagamy się rozliczenia Macierewicza, domagamy się rozliczenia Ministerstwa Obrony Narodowej i za chwilę pan minister Czesław Mroczek przedstawi, jakie kroki zamierzamy podjąć, żeby tej sprawy tak nie zostawić. Chodzi o życie, zdrowie polskich żołnierzy, chodzi o bezpieczeństwo narodowe.
Proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że Antoni Macierewicz i Mariusz Błaszczak jako ministrowie obrony narodowej zakupili około 70 tysięcy wadliwych karabinków dla polskiego wojska. Najpierw to był zakup 53 tysięcy, później aneksowano tę umowę łącznie, jak powiadam, około 70 tysięcy. Charakterystyczne w tej sprawie jest to, że zmieniono przepisy dotyczące pozyskiwania i wprowadzania do sił zbrojnych sprzętu wojskowego i uzbrojenia.
Normalnie zakupy idą przez Inspektorat Uzbrojenia. O wprowadzeniu decyduje Sztab Generalny. To wszystko zostało opisane w materiałach, w publikacjach prasowych dzisiaj. Mieliśmy zresztą sygnały już wcześniej o tym, w momencie, kiedy te decyzje były podejmowane. Tak jak powiedział przed chwilą pan minister Siemoniak, w tej sprawie mamy do czynienia z narażeniem bezpieczeństwa państwa, no bo jeżeli się okaże, że ten sprzęt potwierdzi, że ten sprzęt rzeczywiście nie działa, no to w sposób istotny mamy uderzenie w bezpieczeństwo naszego państwa, w bezpieczeństwo żołnierzy, no i będziemy mieli do czynienia ze szkodą majątkową wielkich rozmiarów. Sprawa niezwykle bulwersująca, no, która wymaga pełnego wyjaśnienia i pociągnięcia do odpowiedzialności tych, którzy są winni w tej sprawie. W związku z tym, proszę Państwa, dzisiaj zapowiadamy złożenie wniosku do Pani Marszałek Sejmu o specjalne posiedzenie Sejmowej Komisji Obrony Narodowej z informacją ministra obrony na temat sposobów wprowadzenia tego karabinka do sił zbrojnych i na temat, pełna informacja na temat jego sprawności, przydatności dla sił zbrojnych. W zależności od tego, jakie informacje uzyskamy, będziemy podejmowali dalsze działania. Być może w tej sprawie trzeba będzie przeprowadzić pełną kontrolę, jeżeli informacja będzie próba ucieczki od przekazania rzetelnej informacji. Chcę Państwu przypomnieć, że obóz rządowy, ministerstwo i większość parlamentarna nie dopuściła do zajęcia się przez Sejm, przez Komisję Sejmową sprawą zakupu samolotu F-35, więc spodziewamy się, że w tej sprawie też możemy napotkać na blokadę w zakresie dostępu do informacji. Wtedy, jak powiadam, będziemy próbowali doprowadzić do tego, żeby Najwyższa Izba Kontroli przeprowadziła pełną kontrolę tych zakupów. Być może trzeba będzie sprawą zainteresować organy ścigania. Być może podejmiemy, jeżeli ta informacja będzie niepełna, to z całą pewnością podejmiemy kontrolę sejmową w tej sprawie. Tak jak powiadam, zarówno zakup samolotu F-35, jak teraz tego karabinka, to są wszystko przykłady naruszania procedur obowiązujących w zakresie pozyskiwania sprzętu, tak żeby przeforsować jakieś swoje tematy propagandowo-polityczne ze stratą, olbrzymią stratą dla sił zbrojnych. Ja chcę przypomnieć, proszę Państwa, że ten karabinek, o którym rozmawiamy, zakupiony w tak dużej liczbie, był częścią wielkiego, ważnego programu modernizacji sił zbrojnych, mianowicie indywidualnego wyposażenia żołnierzy, program Tytan. To był program, który miał połączyć nowoczesne technologie w zakresie wyposażenia i broni, uzbrojenia żołnierza z nowoczesnym systemem zarządzania polem walki, czyli dowodzenia. Niestety Antoni Macierewicz wyjął elementy tego systemu zintegrowanego, na przykład broń strzelecką właśnie. Ogłosił swój sukces, wprowadzał projekt niedopracowany, a ten projekt dotyczący zintegrowanego wyposażenia żołnierza, żołnierza przyszłości, tak o tym mówiliśmy, który poprzez realizację którego polska armia dołączałaby do tych najlepiej wyposażonych armii w zakresie wyposażenia indywidualnego żołnierzy, to dzisiaj jest niezrealizowane. Zgodnie z podpisaną jeszcze przed 2015 rokiem przez rząd Platformy i PSL-u, podpisaną za czasów pana ministra Siemoniaka i mojej pracy w ministerstwie umowę dotyczącą tego programu zintegrowanego systemu wyposażenia żołnierzy. Pierwsze dostawy miały być tego systemu w roku 2018. Do dzisiaj, proszę państwa, tych dostaw nie ma. Jak powiadam, zintegrowany program został rozbity na poszczególne elementy, które są wprowadzane w sposób niewłaściwy ze szkodą dla sił zbrojnych. Ten program i program F-35 pokazują, jak rząd PiS-u nieudolnie zajmuje się niezwykle ważnymi kwestiami dla funkcjonowania państwa, kwestiami wyposażenia sił zbrojnych, naszego bezpieczeństwa. Ale to nie jest jedyna dziedzina, w której mamy do czynienia z nieudolnością. Zapowiadamy zatem posiedzenie nadzwyczajne Sejmowej Komisji Obrony Narodowej. Nie zostawimy tej sprawy bez wyjaśnienia. Podejmiemy dalsze kroki, jeżeli ta informacja ministerstwa będzie niepełna. Czy są jakieś pytania? I widzimy, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Wiecie co, tak na portalu Newsweeka wpadły mi wypowiedzi wojskowych na temat, no można powiedzieć, co Macierewicz zrobił z polską armią. Tu nie będę mówił, mam nadzieję, że Newsweek mi tutaj to wybaczy, że im te zdjęcia podprowadzę i <laughs> wstawię do tego filmiku, ale myślę, że powinniście to zobaczyć, co oficerowie Wojska Polskiego o tym wszystkim myślą. I tutaj moje słowa z pewnością tego nie oddadzą, co te zdjęcia z przypisanymi wypowiedziami danych oficerów. Weźcie sobie to, obejrzyjcie, przeczytajcie, a ja wam już bardzo dziękuję Bardzo dziękuję za komentowanie, udzielanie się, subowanie. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Cześć!